Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper, a teraz mamy godzinę siedemnastą, trochę po siedemnastej, kilka minut. Jestem oczywiście tutaj, tuż przy Galerii Malta i za chwilę widzimy się po drugiej stronie, tam gdzie jest wjazd dla dostaw. I zaczynamy dzisiejszy materiał. Chyba wyjeżdżają pracownicy z budowy, ponieważ brama jest otwarta na oścież i cały czas jadą jakieś samochody. Kolejny wyjeżdża już z terenu. Więc chyba trafiłem w ten czas, kiedy przynajmniej część pracowników opuszcza teren, e, teren tych prac, które się odbywają na, w Galerii Malta. Ale część też widzę, że wyjeżdża e, z obiektu Malta House. No ale dobra, poczekam na idealny moment i widzimy się zaraz. Mamy dziewiętnastego stycznia, tak wygląda galeria. A brama jest otwarta na oścież, co dziwne, bo zazwyczaj zamykano ją tuż po wjeździe lub wyjeździe jakiegoś pojazdu. Teraz jest otwarta na oścież. Ciekawe. Idziemy oczywiście tutaj, żeby zrobić lepsze ujęcia. No i to, czego się spodziewałem, to oczywiście zniknął kolejny jakby ten kawałek parkingu, bo już widzę, że to się wydarzyło. Chyba? Nie, na pewno, na pewno. Nawet jeszcze tam widzę, że coś, coś tam lata, ale nie, to nie maszyny, maszyny nie pracują. Coś tam lata, ale to z drugiej strony będzie widać. Płachty widzę jakieś, no. Czyli widać, że rozróbę zrobili. No oczywiście przybliżenie na wjazd dla dostaw. Dawny przynajmniej, bo teraz to jest do czegoś innego wykorzystywane. Tam są szlabany i tak dalej. I jakiś samochód tam stoi nawet. Czyli jeszcze można powiedzieć, jest on wykorzystywany do swojej funkcji. Pełni swoją funkcję przynajmniej w jakimś sensie. O! A co to? Znów udało mi się zrobić ujęcie. Tam ktoś idzie z latarką, a przed nim jedzie jakiś pojazd. Zastanawiające. Tutaj jeszcze się nie świecą światła. No niestety wiem, że film opóźniony i późno się ukazuje, ponieważ teraz, gdy to nagrywam, jestem w trakcie, znaczy już zedytowałem film sobotni, ale nie mogę go opublikować, ponieważ mam jakiś dziwny błąd. Robię wszystko, żeby to zrobić jak najszybciej. Już dawno by był opublikowany w poniedziałek, bo taki miałem plan, ale nie wiem, co jest nie tak. O kurczę pieczone. E, wryli się w ten parking z tamtej strony. Jest jeszcze głębiej, aż do galerii. Się wryli tak głęboko, że tam już będzie widać normalnie ścianę galerii. Już nie parkingu, tylko galerii, no. Doryli się do galerii. No to nie wygląda dobrze. Tu był ten wyjazd właśnie, o którym mówiłem, który wcześniej był wjazdem. Ale to mówiłem na ostatnim materiale, który się ukazał wcześniej. Chociaż w momencie nagrywania jeszcze go nie ma. No, ale tragedia, wryli się tam głęboko. To stamtąd już jak podejdę później z drugiej strony, to będzie widać normalnie ścianę już galerii handlowej samej. A to jest akurat no niepokojące. Tak jak mówiłem, płachta, tak ona wygląda. Możemy się przyjrzeć teraz temu jej wyglądowi. Tak ona się prezentuje.
Nie wiem, do czego służyła, jakie miała zadanie. I nie wiem, czy nadal się leje tutaj woda z tej rury. To się dowiemy później. Teraz idę pod Malta House i widzimy się już, jak wyjdę z terenu, ponieważ nie ma co tutaj nagrywać. Znaczy wyjdę z tego terenu. A i przepraszam, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Rozbiórki, o, rozbiórka obecnie nie trwa, ale maszyny stoją, więc symbol, e, gest, no nie mógłbym o nim zapomnieć, chociaż w sobotę zapomniałem. Tu jeszcze tylko ujęcie tego wjazdu dla klientów, dla gości, że tak powiem. O. No i można iść dalej. Jeszcze dla, dla, nad tym wjazdem dla dostaw były te napisy, co je miałem nagrać. Teraz mi się przypomniało. W sobotę. Powiedziałem, że je nagram może za dnia. No to robię to. O, jakiś gość tam stoi. Co tam jest napisane? Zakaz jazdu pojazdów zasilanych gazem płynnym L P G. Aha, no dobra. Tylko tyle. Myślałem, że może coś ciekawszego, ale dobra. Idziemy dalej, widzimy się pod Malta House'em. No i przez otwartą bramę mogłem sobie nagrać wszystko. Słyszę jakieś uderzenia. Nie, nie wiem od czego to. To te... To to tak trzeszczy, te bariery. Może wiatr je w końcu rozwali. Ucieszyłbym się. A tu widać nadal lampki choinkowe na drzewie. Ciekawe, czemu jeszcze nikt ich nie zdjął. Mi się wydaje, że one były na tym drugim też, ale mogę się mylić. Nie, one tam są, ale coś jest nie tak, bo lekko się świecą, ale tego nie widać. Ciekawe dlaczego tak jest. I lampy na zewnątrz świecą się, już widać. Tutaj też zresztą. Ciekawe, czy w galerii się świeci. Zaraz poznamy odpowiedź na to pytanie. Bistro. A po drugiej stronie ciemność. Nie, nie, jednak nie ciemność, jednak widać coś. Tu gdzie zawsze. Ale wyjątkowo ciemno jest i widzę tam chyba doniczki po drzewach. Czy doniczki z drzewami? Czy tam one są cały czas? Tu, widać coś ewidentnie. To są drzewa. Tam są drzewa. To są doniczki z drzewami przecież te, które były wokół fontanny. Później chyba gdzieś je przenieśli. Tam są drzewa, doniczki normalnie widać je przecież. Nie wiem, czy fontanna. Tam jest punkt informacyjny, tam jest fontanna, tak, wszystko widać. I tam dalej na przestrzał jakieś lokale chyba rozwalone. Tablica informacyjna, za nią fontanna. A tu donice z drzewami. One chyba miały wyjechać gdzieś chyba, z tego co wiem. Ktoś się, tam się z kimś dogadali, że ten ktoś je weźmie. Więc chyba one wyjadą do kogoś. Może będą je stąd zabierać, tylko że stąd? W sumie tu nie mają żadnej bramy, przecież jedyne bramy są tam, z tamtej strony. Hmm, czy mi się wydaje, czy tam jest coś rozwalone? Nie, wydaje mi się, całe szczęście tylko. No ale bez jaj, widać coś tutaj. Chociaż tam jest też coś rozwalone, już pod ścianą widać. Podemolowane. No ale widać, że tu są te drzewa, no widać. Jeszcze tak zajrzę sobie z boku, z tej strony, o. Tak. I tam.
Jest coś zdemolowane na pewno, ale nie widzę teraz, bo przekładam teraz nad, nad barierą kamerę, więc nie widzę tego. Tutaj jest coś zaznaczone, może granica terenu. Nie było tego tutaj to również. Zastanawiające. Zastanawiające się robi i dziwnie. Tam reszta galerii będzie widoczna. Teraz już generalnie po przewertowaniu dużej ilości zdjęć zdaję sobie doskonale sprawę, gdzie co jest. I wiem wszystko generalnie. Teraz z zewnątrz, w którym miejscu od wewnątrz, jak ta galeria wyglądała. Bo wcześniej tego dokładnie nie wiedziałem. Ale naprawdę przejrzałem dostatecznie dużo zdjęć, więc będę wiedział już, gdzie co było. Jednego, czego nadal nie jestem w stanie stwierdzić, to gdzie był ten Piotr i Paweł dokładnie. Wiem, że on był gdzieś na niższym piętrze i widziałem gdzieś jego zdjęcie z budowy, ale nie wiem, gdzie dokładnie był. I to jest zastanawiające. No coś się tam dzieje złego. A tam nie ma światła w ogóle. Zaraz podejdziemy i zobaczymy. I kolejne to. Czy, czyżby to była granica, ale nie Galerii Malta? Bo przecież tutaj jest ten Malta House, to przecież nie miałoby to sensu. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Tak czy siak widzimy się zaraz. Tak, dosłownie filmowałem sobie z ulicy, ze środka ulicy. Akurat wyjątkowa okazja się nadarzyła ku temu. Tam Galeria Malta, wejście główne. W którymś z moich wcześniejszych filmów powiedziałem, że tam było wejście główne, ale to nieprawda. Bo fontanna i to wszystko było zlokalizowane tam. No więc tamto wejście jak już było głównym, chociaż chyba nie było to nigdy nazwane, ale jeśli którekolwiek było, to chyba tamto. No. I co? Tam jest ten Enelmed. Tam był przynajmniej. No i za chwilę widzimy się znowu po drugiej stronie, no bo tylko stamtąd mogę ładnie sfilmować to drugie wejście tutaj, bo z daleka to go za bardzo nie będzie dobrze widać. W sumie dzisiaj chyba nie przejdę na drugą stronę, bo nie czuję takiej potrzeby najzwyczajniej w świecie. Nie wiem. Nie widzę potrzeby, żebym musiał za każdym razem być tuż pod barierami. Nawet będzie lepiej, jak będę tutaj trochę dalej. Chociaż w sumie jak teraz nie przejdę, to później będę musiał czekać na pasach przez minutę, dwie. Ale co tam. Cierpliwości mieć to nikomu nie zaszkodzi. Być cierpliwym, więc no.
Tam Galeria Malta, główne wejście, tutaj odbija się światło w szybach, a tam tak jakby widać jakieś światło inne na przestrzał skądś, ale nie wiem. Mi się wydaje, że to się odbija, bo już raz na to zwróciłem uwagę w jednym innym filmie. Te zoomy. Dobra. Ale no cóż, no cóż. Kurde, denerwuję się tym parkingiem, bo to nie fajnie wygląda. Pójdziemy sobie o drugą stronę, bo chcę to nagrać, chcę zobaczyć, co tam się kurczę pieczone stało takiego. Bo się wryli dosłownie na w głąb parkingu, a to nie znaczy nic dobrego i nie wróży nic dobrego na pewno. No, skusiłem się, nic nie jechało. Zero samochodów, ale większość już przeszedłem z zewnątrz. Dobra, jakieś jeszcze ujęcie. Tutaj też nagrałem taki film w tym miejscu. Nie widać konkretnie, bo to było tam przy podłodze. E, to chyba było po otwarciu Galerii Malta, krótki czas, na YouTubie. W słabej rozdzielczości z tego co widziałem. Ktoś wrzucił film e, nazwany, o tu też wycieka, atrakcje Galerii Malta, czy coś takiego, czy dodatkowe atrakcje Galerii Malta, albo ukryte ga- atrakcje Galerii Malta, coś takiego w tym stylu. I na tamtym filmie właśnie w tym miejscu, albo gdzieś, albo przy tych drugich schodach, z takiej rury tuż przy ziemi, dosłownie tryskała woda niczym z fontanny. A to była rura do deszczówki chyba. <laughs> I ktoś tak zatytułował film. Też kolejna ciekawostka. Co do tej tablicy z reklamą myjni, o której mówiłem w ostatnim filmie. To nie ma jej, nie ma jej w ogóle. Bo widzę teraz, więc dobra. W ogóle ostatnio słońca nie można uraczyć. Ani tutaj, ani ogólnie w Poznaniu coś tak mało go ostatnio. Tu też tej reklamy myjni nie ma. Widziałem jakiś kawałek murku przez szparę, ale już mi się nie chciało zatrzymywać. Może to gdzieś tam, może to nawet po tym napisie, nie wiem. Tam był reklama, nie ma jej. No, można by było się spodziewać. Znaczy, wiedziałem już o tym, ale chciałem się upewnić. Też ta ulica chyba była budowana specjalnie pod galerię. Ona jest oświetlona obustronnie, dwustronnie. Z jednej strony i z drugiej jest oświetlenie, więc naprawdę nieźle. Zazwyczaj jednak jest tylko z jednej strony. Ta ulica też jest trochę szersza, no a nie jest jakaś ultra szeroka. Ale to oświetlenie jest porządne, trzeba przyznać.
Dzisiaj chyba no na pewno krótszy film niż w sobotę. Nie wyobrażam sobie nagrać dłuższego niż dwadzieścia minut, absolutnie. No i cóż. Tu nic nas nie zaskoczy, jeśli chodzi o ciemność. Myślę, że tu już się może nic nie zmieni nawet. Nawet nie wiadomo, w jakim stanie jest tu strop i wszystko inne, bo jest tak ciemno, że tego nie widać wszystkiego. Nie wiadomo, czy tu w ogóle były jakieś prace prowadzone w tej części. Wygląda, jakby tu nic się nie działo. Zupełnie. No. Właśnie z takiej rury na tym filmie, co mówiłem wcześniej, na tych schodach, było pokazane, jak dosłownie wodospad leci. Nawet nie, to tak tryskało jak z fontanny, naprawdę. No, studzienki z napisem Galeria Malta, raczej te wieka jeszcze są. Czy ja tam widzę coś nowego? Oj, oj, oj. Zobaczymy zaraz. Najpierw ujęcia z nad barier. Tutaj. Tu jeszcze światełko się świeci. Podobnie jak w kamerach. Czyli prąd na obiekcie jest. Podobnie jak woda. Z tego, co ostatnio nagrywałem. Widzę tam, że coś jest, jakieś słupki chyba. Czy może się mylę? Nie wiem. Jeszcze tu kamerę wsadzę. O. Tak to się prezentuje z tej strony. Ta kamera też nagrywa, tylko że ona jest taka obrotowa. O. Cześć. Przywitałem się do kamery. Na ławce chyba dzisiaj nie będę siedział. Chociaż jest sucha. Albo i nie. Chyba sobie dzisiaj odpuszczę, generalnie. A, to jest słupek od tego. To on tu był, tylko mi się coś pomyliło. Świeci się tu światło w tym miejscu. Jego ostatnio nie było. Tu. No tu klasycznie nic się nie zmienia. Cały czas się świeci tak samo. Więc tutaj nie ma czego za bardzo filmować. Pracowników też nie widać. Z drugiej strony jeszcze zrobię krótkie ujęcie. Może będzie coś więcej widać. No to są światła z tego holu tylko, a nie z tego lokalu. Teraz widać coś więcej. W tym lokalu też się chyba coś świeci, jakieś tam dwie lampki. Może jarzeniowe. I tam widać z holu światła na przestrzał. Podświetlenia. One się świecą w całej tamtej części. Nie wiadomo dokąd, no bo tamta cała część, te dwa dolne piętra, dwie dolne kondygnacje, parter i pierwsze piętro są osłonięte. Z zewnątrz nic nie widać, co tam się dzieje nawet. Jedynie to najwyższe piętro z tamtej strony od frontu widać. To przeszklone, a tak to nic, więc nie wiadomo, jaka część tych świateł jest uruchomiona. No, jak już mówię, nie pamiętam dokładnie, jak te światła wyglądały, dokąd dokładnie szły, bo tam różnie, w niektórych miejscach nie było tych podświetleń też. No, szkoda gadać.
Ostatnio tutaj do wieczora zostałem, to było w piątek w zeszłym tygodniu i też sobie właśnie ujęcia robiłem, nie nagrywałem już nic, tylko zdjęcia porobiłem. No też wtedy było tak ciemno, o tej samej porze mniej więcej to było robione. Zaraz sobie przejdę na drugą stronę, bo tu samochody wchodzą w kadr, więc nie będzie to zbyt fajnie wyglądać ten film, jak będę po tej stronie. A tam są te blokady takie, można powiedzieć. No i zaraz zobaczymy skalę zniszczeń, jak już podejdę pod tą bramę. Czy oni odstawili płot? Czy mi się wydaje? Nie, chyba nie. Coś mi się tutaj zdawało. Też w tym smętnym klimacie no naprawdę zupełnie inaczej ta galeria wygląda. W tym smętnym świetle przedstawiona. No już widać, że jest zniszczone, ale to jest oczywiste. No tak, ścieli znowu tamten kawałek, ale dzisiaj to już się posunęli jeszcze dalej. Zaraz pokażę, do jakich rozmiarów posunęła się dzisiaj rozbiórka. O, no i to są te płachty, tak, czyli to się zawaliło. Ja myślę, że oni podcięli. I tam też już w głąb poszli. Tam też już w głąb poszli. W głąb się wbili, to będzie widać zaraz. To się musiało zawalić. Widocznie ścieli te kolumny i to się wszystko zawaliło, a te płachty się ostały. Ale były jakąś częścią tam na pewno. Mocną, jakąś częścią po prostu do czegoś służącą, może izolacyjną, wzmacniającą, nie wiem. Nie wiem, jakie to są płachty, może to jakieś, to jest jakieś grube, to może wzmacniające, nie wiem. Ale tam też w głąb już się wbili tego parkingu, w tamtym miejscu widać. W głąb, aż do samej ściany galerii, bo z tego co wiem, tam już będzie ściana galerii. Tam też na górze widać coś. Ktoś, kto był na górze parkingu, może powiedzieć, co to było. Ale ja chyba wiem, bo tam widzę płotki takie, barierki, jakby tam były latarnie. Więc chyba już wiem, tam pewnie były latarnie. A ta skrzynka, tak, to jest jakaś skrzynka z otwartymi drzwiczkami. To pewnie jakaś skrzynka, nie wiem, z wodą do jakichś hydrantów czy czegoś. Właśnie po to tam również może być woda doprowadzona w tym parkingu, właśnie do hydrantów. W razie czego, że gdy trzeba gasić. I może właśnie ta woda wyciekała wtedy. Tu też widać, że jest już rozwalone w głąb. No nic dobrego, takie, taki obrót spraw nie wróży. Teraz przyspieszyło to, widzę, strasznie. Bo wyburzyli trzy te jakby, jak to nazywam, kwadratami, prostokątami, między kolumnami. Wyburzyli jednego dnia. No bo w niedzielę raczej nie pracowali. I tam już to podchodzi, nie, jeszcze nie podchodzi. A jak to do końca zrobią, to to już Te, te wnęki, że tak powiem, dziury, które tu wykuli w tym miejscu, one już prawie pod samą ścianę galerii wchodzą i tak samo tam. Praktycznie już pod samą ścianę galerii już podchodzą. Nie wiem, czy jeszcze będą coś bardziej ryć, czy już od razu zaczną galerię męczyć. Miejmy nadzieję, bądźmy dobrej myśli, że jeszcze nie, że jeszcze galeria trochę pożyje. Nie podzieli losu parkingu. Przynajmniej nie tak szybko. No nie, ewidentnie tam jeszcze jest kawał, kawał jeszcze drogi do tego. Ale z tej strony to się ma nieco inaczej, zaraz tam będę filmował. O, kolumny, kawałki, wszystko zniszczone. Moja teoria też jest pewna, którą zaraz powiem. O, widać jaka to tragedia. Skala zniszczeń ogromna. Beton leży, zawaliło się. Nie, tu też jest płytko bardzo. Tu też jest bardzo płytko wykute, że tak powiem. Czyli nie jest jeszcze aż tak źle. Ale no widać, widać to wszystko, jak jest zniszczone. Tu widać też, jak się wszystko powaliło. Idealnie. To jeszcze kawałek się wystaje, kawałek. Bo to się zawaliło, ewidentnie. Tam też widać, że to się pozawalało po prostu. To jest jakaś inna maszyna, to nie są te szczypce cholerne. H, tam jest H, część H parkingu. Wody nie widzę, czyli już zlikwidowali problem. Ale on był, ten problem był. Wydaje mi się, że te szyny, te tutaj, o, które są pod sufitem, ledwo je widać, one chyba są metalowe. Tak samo tam, o, te pod sufitem. Wydaje mi się, że one mogą być metalowe, żelazne, ponieważ tutaj je widzimy, to są właśnie one. Chyba. Prawie że na pewno. I one są cięte na kawałki. I to musi być żelazne. Więc to jest potęga. Szczypce do betonu tego nie rozwalam. Dlatego pewnie się tak boją i dlatego też, dlatego też właśnie kują w taki sposób, że nie naruszają tych szyn. Bo to jest, to jest taki ciężar, że to by te szczypce rozwaliło. Zgniotłoby je na kawałki i mam nadzieję, że takie coś się stanie. Ale bym się cieszył. Ale generalnie już wracając do... U, ale błotko. Gdyby taka szyna spadła, no to by był duży uszczerbek dla takich szczypiec. No już by się nie nadawały do użytku chyba. Gdyby odpowiednio, pod odpowiednim kątem spadła. Podsumowując, kończę materiał. Dziękuję za oglądanie. Wiem, że to jest publikowane pewnie w nocy, ale to tylko dlatego, że Jeśli mam powiedzieć szczerze, mój edytor, do, w którym wklejam różne rzeczy, po prostu edytuję filmy, krótko mówiąc, jest dziwny. Szukam już nowego, ponieważ żąda on usuwania jakichś w ogóle kosmicznych sum e, gigabajtów w mojej pamięci, podczas gdy usunąłem już na tyle dużo, że powinny nawet dwa takie filmy się zmieścić i nie jestem w stanie tego ogarnąć, więc dużo muszę się męczyć nad tym, żeby usuwać. Po prostu muszę wywalać wiele filmów, a nie chcę też usuwać tych z galerii, żeby je mieć później. Dlatego je przesyłam gdzieś, żeby nie, nie, bez, nie usunąć ich bezpowrotnie. No i dlatego to wszystko trwa, ale dobra. Ja się zwijam, życzę miłego dnia, a raczej miłej nocy, chociaż większość osób pewnie to obejrzy na następny dzień, więc miłego dnia. Dziękuję za oglądanie bardzo i do zobaczenia już we wtorek w kolejnym materiale. Cześć!